WSP zbudowała swoją bardzo silną pozycję wśród uczelni wyższych regionu łódzkiego w bardzo krótkim czasie. Rok 2012 przyniósł po pierwsze zmianę wizerunku, a po drugie zmianę oferty kształcenia. To jest nasze stare, już historyczne logo. Za chwilę zobaczymy nasze nowe logo. Zobaczymy również na tym przykładzie, w jakim stopniu, jak radykalnie zmienił się i wizerunek, i oferta kształcenia. Nie ma żadnych wątpliwości, że zmiany są gruntowne. Na czym one polegają? Jaka jest zasadnicza idea tej nowej oferty? WSP kształci studentów na kilku poziomach. Na studiach pierwszego stopnia licencjackich, na studiach drugiego stopnia magisterskich i na studiach podyplomowych. Nowa koncepcja kształcenia zakłada, że te trzy poziomy są ze sobą logicznie i merytorycznie powiązane, co oznacza, że przechodząc z poziomu na poziom nie powielamy treści, tylko rozbudowujemy naszą wiedzę i umiejętności. Sięgaj po więcej to nowe hasło WSP, które w doskonały sposób opisuje to, co w naszej ofercie jest najistotniejsze. W naszej uczelni po prostu sięgasz po więcej. O co chodzi? Najlepiej wyjaśni metafora drzewa. Żeby drzewo się pięknie zazieleniło, żeby pojawiły się zdrowe, kolorowe owoce, drzewo musi mieć silne korzenie. Cały system korzeniowy musi być świetnie rozwinięty, no i solidny pień podtrzymujący całą konstrukcję. Tak też został zaplanowany pierwszy rok studiów licencjackich, na którym wszyscy studenci studiują te same przedmioty. Pierwszy rok to kształcenie ogólne, społeczno-humanistyczne. Na drugim roku podejmujesz pierwszą kluczową decyzję, wybierasz kierunek studiowania, a masz do wyboru trzy opcje: pedagogikę, pedagogikę specjalną i socjologię. Na tym poziomie zaczynają się przedmioty o profilu praktycznym. Trzeci rok studiów to wybór wąskiej specjalizacji, czyli wybór ścieżki zawodowej. Wszystkie przedmioty mają praktyczny profil kształcenia. Student koncentruje się wyłącznie na tych przedmiotach, które są powiązane z jego przyszłym zawodem. Możesz wybrać równolegle drugą ścieżkę zawodową oraz trzecią. Pierwszy etap kształcenia zostaje zamknięty. Studia możesz kontynuować, pogłębiając swoją wiedzę i rozwijając umiejętności na studiach magisterskich lub podyplomowych. Studia magisterskie trwają tylko 3 semestry, ale jeżeli chodzi o program, to nie jest on okrojony. Po prostu intensywniej studiując, pół roku wcześniej zostaniesz magistrem. Zamykamy drugi etap kształcenia. Jak widzisz, nasze drzewo stało się kolorowe. Te kolorowe punkty pokazują, ile masz możliwości wyboru, ile zyskujesz, nie wydłużając czasu studiowania. Sięgasz po więcej. Zobacz, jak prosty i mocny jest kolejny symbol. To, co widzimy, może być różnie interpretowane.
Jedna z wersji mówi, że jest to japoński symbol drzewa. Na pewno, żeby czuć się pewnie w zawodzie wykonywanym profesjonalnie, trzeba mieć dobre podstawy, stabilną konstrukcję i motywację do ciągłego rozwoju. Podstawą jest ogólna wiedza społeczno-humanistyczna, którą zdobywasz na pierwszym roku studiów. Potem studia z teoretycznych zmieniają się w praktyczne. Bogata oferta studiów zawiera 38 ścieżek zawodowych, kilka specjalności na studiach magisterskich i 22 kierunki studiów podyplomowych. W tym samym czasie można studiować kilka ścieżek zawodowych na studiach licencjackich. Na przykład wybieramy logopedię i reklamę. Nasz wybór ma charakter komplementarny. Rozbudowujemy swoje CV zawodowe o dwa różne elementy. Możemy wybrać inaczej. Logopedię i pedagogikę wczesnoszkolną. Taka strategia ma charakter uzupełniający, czyli jeden zawód jest blisko powiązany z drugim. W tym samym czasie możesz mieć więcej. Zatem sięgaj po więcej.